Szybka prognoza pogody na osiemnastego lipca. Zapraszam serdecznie. Jeśli chodzi o osiemnastego lipca, no to cóż, przede wszystkim opady w Polsce północno-wschodniej wynikające z zbliżania się frontu atmosferycznego właśnie na północny wschód kraju. Tam będą mogły występować oprócz opadów deszczu słabe burze, przede wszystkim wbudowane w strefy opadów. Polska południowo-wschodnia, tu również jest możliwość wystąpienia burz, szczególnie w godzinach popołudniowych. Na pozostałym obszarze więcej przejaśnień, no i pogoda również powinna być lepsza. Z drugiej strony gdzieniegdzie jeszcze mogą występować opady deszczu, które powinny być słabe. Temperatury dziś nie będą powalające. Od dwudziestu dwóch do dwudziestu czterech stopni Celsjusza. W większości kraju, na krańcach południowo-wschodnich temperatury niższe od szesnastu do osiemnastu stopni Celsjusza, w Polsce północnej i na północnym wschodzie szesnaście do osiemnastu stopni Celsjusza. W nocy z piątku na sobotę, no od szesnastu do osiemnastu stopni Celsjusza, choć w górach temperatury mogą spaść do trzynastu bądź czternastu stopni Celsjusza. Wiatr w całym kraju słaby, od dziesięciu do trzydziestu kilometrów na godzinę. A wszystkie szczegóły znajdziecie na naszym kanale Łowcy Burz. Paweł i Marta. Pozdrawiam.